No właśnie, może dlatego...
O!
Kurde, cofnąć się może, co? Jak tu miecze będą latać.
No.
On coś widzi?
Nie wiem.
Tam idź pytać, czy to ważne.
Punktują normalnie od razu.
Tak, tak, publiczność musi uważać sama na siebie, bo oni naprawdę niewiele widzą. Widzą jak który traktorzysta po pijaku sprawniej prowadzi.
O! O nie no. Aha.
Oj, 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 to było niebezpieczne, niebezpieczne. Komtur musi wkroczyć, tutaj sprawdzić, zobaczyć uzbrojenie. Pomimo wszystko oni jeszcze muszą żyć.
Co?
Tak jakby naprawdę bardzo kiepsko widział, no.
Przynajmniej do jutra. Nie, do soboty.
Mhm. No. To z rękawicą?
Przypominamy, że wszyscy spotykamy się oczywiście pod Grunwaldem.
O, bez rękawicy, no nie.
szesnasta wielka bitwa.
Dostanie po łapach, będzie się zdziwi.
Bez ręka...
On już powiedział mu, że bez rękawicy.
Ja dostałem ja? Ale bez rękawic mają.
Ale myślę, że mu powiedział, żeby by nie lał po tej, wiesz?
Co?
No bo on nie mógł z tym, wiesz?
Można oczywiście stosować kopnięcia, uderzenia.
Bo kiepsko miał tą rękawicę, spadały, miecz mu wylatywał co chwila.
Można nawet opluć przeciwnika, chociaż to jest trudne.
Nie mógł pewnie utrzymać, wiesz?
Taktyka jak reprezentacji polskiej piłki nożną. Do przodu, do przodu
Chyba ciężko.
i staramy się.
No. <laughs>
Nasłuchał się.
Ten, ten koń to się nie obliżesz, sorry, nie obliżesz nawet tą, mar tą marchewką.
No tak, jak widzimy, uzbrojenie na głowie jest nieco różniące. Jeden rycerz ma bardziej taki garnkowy i to jest tak zwany garnczek. Nieco wcześniejszy, z wypraw krzyżowych. I proszę mi wierzyć, bardziej uciążliwy. Jeżeli się ten strzał dostanie, to tak się rozchodzi, to po całej głowie, krzyżu, nogach, wszędzie. O, uważać na miecze, bo może tu komtur... Oj! Hallo, komtura też nie widzą. Specjalnie się na czerwono ubrał.
Rękawice?
Rękawice.
Dajcie.